Siemaneczko widzowie, z tej strony Max i dzisiaj sobie zagrałem w Minecrafta na przetrwaniu. Jak widzicie, e, pierwszy raz ogólnie gram na przetrwaniu, żeby... Znaczy, jeszcze nigdy nie przeszedłem gry całej, powiem wam. Więc zostawcie sobie i lajka, bo się za fajny odcineczek. Tu sobie na początku skopiemy drewno. Gram na Bedrocku, bo gram ogólnie na Bedrocku, bo możliwe, że niedługo przyjdzie moja koleżanka do gry. I zagramy sobie z nią. Zagramy sobie z nią. I zagramy sobie z nią. Przyjdzie niedługo, bo mm, spróbujemy dzisiaj przejść całą grę. O ile się uda. O ile się uda przejść nam grę. Robimy sobie jeszcze siekierę. I tu od razu skopiemy sobie kamień. Od razu kamień skopiemy. Mm. Ogólnie są teraz wakacje, więc życzę udanych wakacji dla wszystkich. Dziękuję za tyle wyświetleń na moich filmikach. Mm, tu sobie zrobimy od razu patyki. Od razu sobie patyki zrobimy. Kilof. Siekierę. Idziemy zobaczyć, gdzie się zrespawnowaliśmy. I jeszcze sobie trochę drewna skopiemy. Mm. Opa, dzisiaj zapewne trochę długi odcinek, bo mm, ogólnie dopełniłem konto i będziemy robić dłuższe odcinki. Więc szykujcie się, bo naprawdę będzie zabawa. Czekajcie, szukamy jakiejś dobrej jaskini. O, zombie. Dobra. Hmm. Fajny świat. Chodź. Zjemy sobie zgniłe mięso. Tam są arbuzy, jest. Arbuzy. Dobrze. Będziemy mieli pożywienie jakieś. Nareszcie. Pożywienie.
Mm, opa. Dobra, tu mamy jaskinię. I sobie do niej zejdziemy. O. Szukamy, że żelaza. Czego nie mogę znaleźć, czekajcie. O! Jest wungiel. Węgiel. Opa. Opa. Ile tu tego węgla? Czekajcie. Mm. Zrobimy... Co ja zrobiłem? Miałem już crafting. Dobra, na wszelki wypadek też się przyda. Jest trochę patyków. I pochodnie. I kilka pochodni. Opa. I tu se skopiemy ten. Mm. Kopiemy se tutaj mm, ten węgiel. Duże złoże, muszę przyznać. Duże, duże. No ile tego? O. Crafting zostawimy. O! Kolejny węgiel. Dobra, takie złoże. No i co tu jest? O Boże! O Boże! Spadaj stąd. O Boże! Ratunku! Widzowie! Mamy jedno serduszko. Uff. O Boże! Co to było? Ale to jaskinia nie dla nas.
No, było ciężko, było ciężko. Szukamy, szukamy sobie innej jaskini, bo w tej nam nie wyszło. No ta była jakaś słaba. Nic na niej nie było. O, owca! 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 Jest. Dobra, mamy wełnę. To jest plus. Że mamy wełnę przynajmniej. Co by to jest plus. O, Jezus, Kinga, nie widzieliście mojego, fajne. Co, co? Nie, nie. Mhm. Nie wiem, na ile mi starczy to arbuz. Wybacz, świnko. Ale muszę. Chodź tutaj, dobra jest. Hm. O, od razu sobie zbierzemy kwiatki, żeby móc je później przerobić na barwnik. Bo tu jak widzicie mam szary, a więcej jest białych owiec. Wiecie, o co mi chodzi. Jeśli nie, to, to, to nie mój problem. Yy. O! Owca. Widzicie? Dwie owce są białe. Chodź tutaj. Chodź tutaj. O, i teraz w craftingu zrobimy sobie tak, że to będzie barwnik. Barwnik. I jak damy te wełny pobarwione, to wyjdzie nam coś takiego i będziemy mogli się później zrobić sobie łóżko. A łóżko jest oczywiście ważnym elementem przetrwania. Przynajmniej według mnie. No wiecie, nie jestem jakimś dobrym graczem. O, konwalie, lwione kwiatki mojej mamy. Adzia! A masz, a masz, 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 masz. Dobra, tutaj sobie zbierzemy arbuziki. I idziemy szukać żelaza. Hop, o, krówka. Krówka, krówka. Opa. Opa, opa. Dobra. Hmm. Dobra. Chyba musimy tam płynąć. O, mała świnka. Dobra, jest. Hm. Wykupiemy sobie trochę węgla. Tak na wszelki.
Dobra. Zrobimy sobie łódkę. No tak, zrobimy sobie łódkę, żeby móc popłynąć. Zjemy. Dobra, lecimy. Hmm. Ale ładny zachód słońca. Co, co, co jest? Co jest? Ładny zachód słońca, chciałem powiedzieć. Tam może będzie coś fajnego. Więc popłyniemy tam i spróbujemy e, żelazo wykopać, bo żelazo będzie przydatne w późniejszych tych. Czy sobie zrobimy itemy z żelaza? A to co? A to co jest? Czy to jest pi- piramida? Czekajcie, muszę to sprawdzić koniecznie. Co to jest? Jest tu coś fajnego? Popłyńmy do łódki. A tam co jest? Jeśli to jest... O Boże, utopce. No tu utopce są. A masz! Nie trafiłem. Tam coś jest. I to jest portal chyba. Tak, to jest portal. Jest portal. Pod wodą. Chyba to portal, nie wiem. Ciekawe, czy mnie goni tam dół. O, delfin! Jest portal! Jest portal!
O, skrzyneczka. O! Boziulku. Dobre rzeczy. O, Boże, Boże, Boże. O Boże. Dobra. Złote jabłka na później się przydadzą. Teraz czy to jest delfin? Stamtąd płyniemy chyba. Tak. Czyli tam powinniśmy płynąć. Ale czy znalazłem portal, to dziwne. Czekajcie, sobie baraninę zjem. Lecimy tam. Hmm. Tu musimy znaleźć żelazo i się przespać przy okazji. A, ryby, dobra. I się przespać przy okazji. O Boże! Chodź tutaj, chodź tutaj. Hihi. No i mi siekiera się zniszczyła. Czekajcie. Muszę sobie zrobić kolejną siekierę. Dobra, tu się prześpimy. No. No i co zrobił? O, creeper! Siema, ogórek. Aha. To był zły pomysł. <laughs> To był bardzo zły pomysł. Naszym ogólnie celem jest pokonanie smoka. To jest nasz główny cel na dziś. Ogólnie niedługo powinna dołączyć moja koleżanka. Tylko nie wiem kiedy.
O, expik. Piąty poziom. O, krówka, krówka. Dobra. To jest jakaś mini jaskinia? Aha. No taka... No rzeczywiście mini. Hm, tam pewnie być coś dobrego. Hop. A! O nie! Hm. Nie gadajcie. O. Boże, przecież zrobiłem sobie punkt odradzania. Przecież z tego zrobiłem. No niech to. Dobra, widzowie, <laughs> tym oto sposobem kończymy odcinek, bo jak widzicie, jestem mega słaby w przetrwaniu. Pa.